Witam wszystkich widzów w trzecim już odcinku na naszym kanale Miejsca Zapomniane. Dzisiaj znajdujemy się w Sosnowcu, dzielnica Milowice. To, co będziemy dzisiaj eksplorować, to opuszczony kościół. Zapraszam do oglądania.
Tutaj dziwna sprawa, bo na tyłach kościoła, które dzisiaj przyszliśmy zwiedzić, znajduje się hurtownia, tak przynajmniej to wygląda. I cóż, na początku może zobaczymy, co znajduje się w hurtowni, a najlepsze zostawimy na sam koniec.
I oto wchodzimy do hurtowni. Jak widzimy, standardowy wystrój różnorakich chłodni.
No to teraz idziemy na drugi poziom hurtowni. Zobaczymy, co kryje się u góry. Tutaj <laughs> fajna sprawa. Nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa, ale to jest kropidło do wody święconej, jeśli się nie mylę.
Kropidło.
Co tutaj mamy? Jakieś obrazki, mnóstwo papierów.
O, widzimy, nawet jest dyplom dla pana Wiesława Michalaka.
No, proszę bardzo. Odznaka. Kolejny. Widać, że jesteśmy w obiekcie w zasadzie sakralnym. No i co przykuło tutaj moją ciekawość przed chwilą, właśnie na to nas zdepnąłem. To są jakieś papiery tutaj związane z sklepem, jakieś faktury. To tu proszę, faktura VAT. I tutaj możemy też zobaczyć, że to jest na rok 2009, także stosunkowo jeszcze niedawno musiało funkcjonować ta hurtownia. Zobaczymy może w szufladach. Książeczka kontroli.
Michalak Monika, widać to jakaś rodzina.
Tak, i Wiesław. Pracownicza książeczka. Dobra, zobaczmy dalej w następnych szufladach. Misyjne drogi. No to <laughs> kolejny widać znak, że naprawdę jesteśmy w miejscu sakralnym. I gruz. No nic, zobaczmy dalej. Takie małe zaplecze socjalne. Tu jeszcze widać ktoś nie zabrał z sobą jakichś kubków, jakieś takie kubeczki.
Ale umyte są.
No, prawie. Kawa. Wszystko jest, co powinno być. No tutaj mamy drugie wyjście, które jest, z tego co pamiętam, zablokowane z tej strony. Dobra, tutaj jeszcze mamy piwnicę hurtowni. Też ją sobie obejrzymy. No to akurat puste pomieszczenie. Dobra, przejdźmy się znowu. Zobaczmy, co tutaj jest. No niestety nie za wiele. Dobra, przejdźmy dalej. Kolejne pomieszczenie, ale niestety też puste. Cóż. Okienko ale zabite. No i kolejne pomieszczenie, niestety też puste. No także myślę, że będziemy się zbierać w takim razie.
Tutaj takie pomieszczenie pominęliśmy. Widać instalacja elektryczna wyrwana i widok z okna na ulicę. I tutaj, jak widzimy, jest ciekawa sprawa, bo przechodzimy do wnętrza obiektu sakralnego.
Proszę bardzo. I tam w oddali ołtarz. Tutaj konfesjonał i filary. Zobaczcie sami.
Tutaj widać malowidła nadal w bardzo ładnym stanie. To niestety panuje tutaj ogromny bałagan. Tutaj te <laughs> dziwne wejście tej hurtowni. Ja naprawdę nie wiem, czy to jest pomysł, żeby <laughs> łączyć hurtownię z kościołem, no ale faktycznie takie miejsce, no coś takiego ma tutaj miejsce. Zobaczcie sami, jak to wygląda. Jakieś malowidła. To w dobrym stanie zachowane. A tu już sam ołtarz. I tutaj chyba fragment jakiegoś krzyża. Widać coś było, ale co to jest zagadką. Kolejne malunki. I co znaleźliśmy ciekawego, to jakaś taka teczka. To jest chyba teczka, nie? Skrzynka taka bardziej. Z najróżniejszymi pamiątkami. Proszę. Pamiątka pierwszej Komunii Świętej. Co ciekawe, to jeszcze stare klisze z aparatów. No tutaj są jakieś zdjęcia, zupełnie nie wiem nawet kto to jest. No i coś, co mnie bardzo zainteresowało, to zobaczcie malunki na suficie. Tu może tego nie widać, ale tam jest napisane, że jest to święty Łukasz Ewangelista. To prawdopodobnie był patronat tego kościoła. No i tutaj jeszcze widzimy balkoniki, tam też zaraz się udamy. Jeszcze rzut oka na malowidła boczne. Dobra, teraz tak jak mówiłem, udamy się na balkoniki. Mnóstwo książek, zaraz zobaczymy, coś ciekawego może się znajdzie. No i najbardziej interesujące, czyli na kościół, tutaj fragment tej hurtowni.
Zobaczcie, jak to wygląda z góry. Naprawdę bardzo okazałe miejsce, chyba najlepsze, w którym jak na razie byliśmy. Dobra, teraz tutaj postaramy się zobaczyć co ciekawszego z tej sterty książek. Mamy salezjański kalendarz misyjny z 1985 roku. Śpiewy liturgiczne z roku 1976. Miesięcznik Myśl Społeczna z roku 1984. Co mnie jeszcze tutaj mocno zainteresowało, to liturgia słowa. Naprawdę miejscówka rewelacyjna, polecam każdemu. To jest miejsce, w którym były dzwony. Tak przynajmniej mi się wydaje. Teraz przytrzymują ją takie metalowe, nie wiem, szyny. No cóż, ciekawe co się stało z dzwonami. Jeszcze zobaczmy sobie rzut na ten kościół. Naprawdę świetna miejscówka. Zobaczcie sobie to z drugiej strony, od strony ulicy. Tutaj jedno z wejść. Świetna sprawa. No więc to już koniec naszej relacji. Miejsce naprawdę super, zdecydowanie warte odwiedzenia. No i cóż, zapraszam na kolejne filmy na naszym kanale.